No co we mnie wjeżdżasz, debilu?
Tiger dwójka tylko gdzieś.
Czy ty nie możesz znaleźć sobie...
Macie tego T28 prototypa po lewej.
Najpierw zniszczymy 110, potem E75, a na końcu się przeciwnikami zajmiemy.
Kurwa, Tiger dwójka. Kurwa, Sucz we mnie wjechał.
To zepchnij go.
A we mnie... Dobra, włączam jeszcze. No dobra, 2500 tego, 2500. 2,5 miliona kasy. No nie, czemu tą mapę? Ja nie lubię tej mapy. Dobra, wychodzimy i następną bitwę bierzemy. To nie ma opcji grać na tej mapie.
Też nie przypadam za tą mapką.
Ona jest po prostu...
Useless.
No. Dużo kampienia jest. Jak nie ma kampienia, to jest spoko, ale jak jest kampienie, to jest lipa. Dlatego lubię grać na niej medami. Bo od tej strony to jadę raczej tam w dół właśnie, T54 na przykład, a od drugiej strony to zjeżdżam gdzieś, to jest chyba D6 czy jakoś tak. Tamte okolice. O, on do mnie pisze, bo on pisał Scouts there, to znaczy Scout there, czyli ja tam muszę pojechać. Nie, no najlepszym scoutem jest T95.
Ja jestem skautem. A, nie, starszy brat jest.
O. I dobre bardzo grać na nim.
On ma identyczny czołg, tylko że ma jeszcze te gąsienice, rząd gąsienic dodany.
Tak, tak. T20, T28, T95 jest normalnie, właśnie mówiłeś ostatnio o ładnych czołgach, nie? To mi się T95 bardzo podoba, naprawdę. On wygląda genialnie.
No.
T28 jest taki niedorobiony T95.
T95 chyba najlepiej.
Taki nie jest ładny.
Przecież to jest taki sam czołg. Tylko że ten ma jeszcze dodany jeden rząd gąsienic.
No właśnie, to mu dodaje takiego uroku, kurde, że...
Tak, kurwa, szeroki jak ja pierdolę.
Ale <laughs> jest fajny. Nie, no bo T28 przez to, że nie ma tych dodatków po prawej i po lewej, nie? Po bokach, to ma gorszy pancerz i od T95 można się odbić od tego tak jakby przedniej części boku.
O kurwa.
What happened?
Potem. Jeszcze mnie nie wyświecił. Ściągnijcie go. O kurwa, ale czołgów macie.
Na razie nie mam opcji. Ale jedzie, ale będzie łowy.
Ale warzywnia. <laughs>
Ty, zupa pomidorowa. Nie, sorry. Tam jest sporo dobrych graczy.
I wjedziecie tu, to ściągnijcie tego LCK.
Na topie mają samych dobrych. Tylko Indian Pancerz to jakaś lama. Nie mają...
Co ten komet kurwa zrobił?
Co? Co ta kometa odwaliła?
No chuj to on tam zjechał? Jego pojebało?
<laughs> Ale ciota. Ej, ilu ich tam jest? Tam jest chyba pół teamu, jak nie więcej, nie?
No dokładnie.
T25 zbiera od LCK. O, nasz LCK po ich LCK pojechał.
Ty. O, widzę LCK, widzę LCK, zaraz go zdejmę.
No, tłucz go, bo kurwa zabiją naszego. Bo stoi jak idiota.
Nie, bo się boję teraz, że... Dobra.
Ściągaj go. Dzięki.
Kurde. Kto ci pozwolił? Zaraz go zniszczę. A Moraka mu strzelę i... I koniec. Jak pantera.
Chciałem się na was ustawić, ale kurwa...
Co to jest, że ja się odbijam od jak pantery? Maciek. Jakim cudem?
Co się stało? Co się stało?
Ty, jeszcze mi 110 przyblokuje za chwilę.
Sporo was tam. O, ich też najebało.
Co za debil. Ty, jeszcze tygrys jakiś czerwony, Boże. Dlaczego? Ja nie chcę tutaj takiego pomidora. Proszę, będzie mi przeszkadzać teraz cały czas. Już jedzie.
Nie narzekaj tyle.
Już, czemu ja czuję, że ten gościu będzie wjeżdżać przez całą bitwę we mnie?
32, co ty zrobisz?
Ginę.
Czemu ty tam wjechałeś?
No widzę właśnie.
Boże.
Zebrał 3 buły czy 4 <laughs> już kurwa na low HP.
Lol.
Kuźde, musiał... Ja pierdzielę.
Nie, bez sensu pojechałeś tam na górę, tam się nie wjeżdża.
Nie no, ja bym tam mógł spokojnie zagrać, tylko zobacz, ilu tam ich jest, no nie? Jeszcze od Arty zgarnąłem.
Dobrze.
Gdyby Arta mi gąski nie zdjęła, to bym mógł sobie spokojnie tego wjechać.
Jak nie ma arty, to tam możesz próbować na wieżę grać jakoś, ale jak jest arta, to...
No właśnie, Arta mi przygrzała na
Jak rykoszet od włazu? Ja przecież trafiłem we właz. No trafiłem. I co to ma być?
Kurwa, Tiger drugi T25. Kurwa.
Ale bułę zgarnąłeś teraz.
Jakim cudem oni mnie widzą? Jeszcze kurwa z takiej odległości kurwa snajpią.
Co to jest w ogóle? Co to jest w ogóle, że ja się od włazu odbijam? 248 penetracji, tak?
Chłopie, 500 metrów kurwa biją nas.
248. I to N85 jest... Pod... Ja... Arta, oczywiście. Kto tej arcie pozwolił? Ty, dwa strzały dopiero. Nie, dobra, trzy.
O, czekaj, coś dołem jedzie.
Dawaj ten właz. To ci go obiję. W końcu zginiesz.
Kurwa, to są żarty, wszystko mnie świeci.
Gdzie mi tym E75 wyjeżdżasz? Przecież arta będzie mieć podwójny strzał. Czemu ci ludzie tacy idioci?
To jest kurwa żart, oni cały czas mnie świecą.
Problemy z myśleniem. No weź. Ty kurde, co za celność zrąbana. A już tak chwaliłem ten czołg pod względem celności.
Ja pierdolę, cały czas mnie świecą.
Dajesz.
Kurwa, kolejny czołg bez opuszczenia działa.
No, zarąbiste to jest po prostu. Dwa ćwoki stoją, żaden się nie obróci.
O kurwa, to 20... Niewidzialny czołg.
Jak on w ogóle przejechał niepostrzeżenie?
Czekaj. Bo ja go nie mogę.
Ale lak, o cholera. Następny.
Kurwa, sucz we mnie wjechał.
To zepchnij go.
A we mnie jakaś ciota wjechała. Jasna, nie! Tygrys. Tygrys down. Tygrys down.
Czekaj, zaraz to ściągniemy.
Bić. Zjeżdżaj. Ty. No co we mnie wjeżdżasz, debilu?
Tiger dwójka tylko gdzieś.
Czy ty nie możesz znaleźć sobie...
Macie tego T28 prototypa po lewej.
Najpierw zniszczymy 110, potem E75, a na końcu się przeciwnikami zajmiemy.
Kurwa, Tiger dwójka.
Ty, tutaj jeszcze ktoś był, nie?
110.
Lipa, bo gościu jest zielony i nie można go olać przez to.
I Tiger.
Nie no, ja się nim zajmę teraz, no bo tutaj...
Mam nadzieję, że się 500 kurwa poradzi.
Boję się, że jak wyjadę, to dostanę hita.
Dobra, biję go.
Nie, tu nie ma opcji.
Uważaj, Tiger dwójka.
O, dobra, o, jedzie jakiś łysy. Nie, on przyjechał...
Kurwa, oczywiście wyświecił mnie.
Ty, tygrysa widzę, tygrysa. Nie ma tygrysa. No, pięknie. 10-4. No. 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 Ty, Fredek, Fredward, nie pozwalam. Weź się odjedź.
1000 damage'a mam.
A ja 2200.
Ja pierdolę, na ten czołg to jest taki koszmar. Jakiś skurpiel mi zajedzie drogę i nic nie zrobię.
Czekaj, ja zniszczę tego 85, nie? Zniszczę go za chwilę.
Nie, Su-122 44 jest kretyn.
Ja ten 85, kurde... Wkurza mnie z sobą. Wjadę w niego teraz i go zramuję. Jak nuba.
Kurwa, to jest super. Pełne przycelowanie, pocisk i zabił ktoś mi.
Kto mi go zniszczył? T95. Patrz, wiedzie we mnie teraz. I zabierze sobie HP. A nie, udało się. Może nie powiem pomyślał, bo to byłoby niepodobne.
Jakie drifty, Konrad.
Ty, to jest Konrad w tym E75.
To kurwa.
Twój brat?
Konrad 8767.
Też z zielonej?
Gdzie tam?
No. Masz na 75.
Mhm.
Jakiś noob. Mój brat jest większym nobem. A gra ode mnie o pół roku dłużej.
Masz brata? Ty masz brata, Konrad?
No przecież jeździliśmy z nim.
Aha, to był twój brat. Nie wiedziałem nawet. Co to jest? I ile miałem? Prawie całe życie, tak?
Ale kurwa nie jeżdżę z nim, bo on kurwa jest niereformowalny. Kurwa mówię coś jemu, żeby coś się mówił, robił. On kurwa nie, bo on lepszą swoją wersję będzie miał. On lepiej uważa.
To jest ten! Ja go pamiętam.
Kurwa, ten to tak dziwnie wyjeżdżał, kurwa, KW2.
Pamiętam.
I który za cholernie chciał derpa założyć, bo uważa, że tamte działo jest dużo lepsze.
Fame. 100 tysięcy. Które? Top Expa dostałem, wiesz? No, wy trochę gorzej, wy trochę niżej.
Chłopie, kurwa, wiesz jaka to jest mortęga tym czołgiem jeżdżenia?
Trollolo. Przecież ja mam ten czołg i mam na nim 80 tysięcy expa. Już mam wszystko wymaksowane. I mam połowę expa na nim zgromadzoną, która jest mi potrzebna.
O, czekajcie sobie.
Jeszcze działo muszę zbadać. Gąski zbadałem za wolno.
Perki se dodam tylko.
Kurde, zaraz mi się gold skończy. Czekaj, ja przedłużę sobie konto premium.
Trzeba ten bogacz.
I będę musiał przeszkolić załogę na T69.